Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Poszukujesz prawdziwej drogi do bogactwa? W takim razie to wideo jest nagrane specjalnie dla Ciebie. Zachęcam Cię do obejrzenia dalszej części materiału. Witam Cię serdecznie i nazywam się Jan Gajos. Nie zamierzam zachęcać Cię do przystąpienia do żadnego super cudownego programu internetowego, który ma dla Ciebie zarobić miliony. Wręcz przeciwnie, bo zauważyłem, że ostatnimi czasy pojawia się ogromna ilość materiałów, które zachęcają Cię do przyłączenia się tego czy do tamtego i mają dać Ci ogromne bogactwo. Teraz nawet patrząc na mojego Facebooka widzę ogrom ludzi, którzy zachęcają do tego, żeby stać się bogatym w bardzo prosty sposób. I tu chciałbym Ci zdradzić jeden wielki sekret. Droga na skróty do bogactwa to najczęściej ślepa uliczka. Fakt, zdarzają się osoby, którym uda się wymyśleć coś od razu i to zaskakuje i to staje się milionowym biznesem. Natomiast, czego osobiście bardzo szczerze Ci życzę, jest to przypadek raczej rzadko spotykany. Nieczęsto się tak zdarza, ale to nie znaczy, że bogaty być nie możesz. Oczywiście, że możesz, oczywiście, że pieniądze w ogromnej ilości dostępne są tak samo dla Ciebie, jak i dla innych ludzi, którzy tylko będą chcieli, no właśnie, bardzo ciężko pracować na początku, bo a tu świetnym przykładem jest M L M-y, multilevel marketing, gdzie na prezentację przyjeżdża się drogimi autami, gdzie obiecuje się, że szybciutko tutaj dojdziesz do ogromnych zarobków, będziesz miał nie wiadomo ile, dostaniesz a, szacunek, drogie garnitury, samochody i tak dalej. Przy odrobinie zaangażowania oczywiście z Twojej strony, zaproszenia kilku znajomych do współpracy i tak dalej, łapią się ludzie na te różnego rodzaju obrazy, a potem są wielce rozczarowani. E, Powiem Ci jeden wielki sekret. Da się stać osobą majętną w M L M-ie. Ale i mało tego, znam osoby, które do, doszły do naprawdę bardzo fajnych pieniędzy w tym systemie pracy, ale poświęcały i przez parę ładnych lat około czternaście szesnaście godzin swojego życia na ciężką pracę. Przez czternaście szesnaście godzin każdego dnia działały zaangażowane w tą branżę, w ten biznes, próbując, eksperymentując, szkoląc się, zdobywając wiedzę i teraz mogą cieszyć się a, tym, co jest obiecywane na tego typu meetingach. Także a, szukanie tego poprzez postrzeganie M L M-u jako drogi na skróty do ogromnych pieniędzy jest błędem, bo mm, to jest takie wtedy napędzanie tym, którzy są wyżej a, portfela, a ty szybko się wykruszysz, no bo niestety okaże się, że marzenie na, a, o kilku godzinach pracy dziennie się nie sprawdza. Czy super systemy e, internetowe? Powiedz mi, da się na tym zarabiać? Oczywiście, że się daje. Widziałem osoby, które, które mają z tego fajne różnego rodzaju prowizje z tych różnych systemów, ale to znów, po pierwsze nie jest takie proste, a po drugie wymaga inwestycji, a po trzecie ja osobiście z tego nie korzystałem, ale słyszałem i czytałem wiele różnych rzeczy, że tam jakieś nieprzyjemne rzeczy się działy. Nie chcę cię do tego zniechęcać, jeżeli to jest sposób na twoje życie, który chcesz wykorzystywać, okej, ale zastanów się nad jedną rzeczą. Czy naprawdę klikając w reklamy, czy jakieś tam wykonując działania w internecie drobne każdego dnia zarobisz miliony? Czy znasz milionera, osoby, które udziela się medialnie, która jest znana i szanowana i powiedziała, że a kiedyś rzuciłem etat, Ostatnią pensję zainwestowałem w jakiś tam system, no i wyklikałem sobie miliony. Jeśli tak, podeślij mi linka, a ja z chęcią poczytam wywiad z tą osobą, bo niestety, ale ja nawet szukałem i nie zdarzyło mi się znaleźć taką personę w mediach. Natomiast to, co ja zauważyłem, co jest prawdziwą drogą do bogactwa, to po pierwsze umiejętność nastawienia się na ciężką pracę, bo nie zawsze będzie łatwo. Ba, nawet przez większość czasu będzie cholernie trudno, ale jeżeli masz cel, jeżeli jesteś na niego zdecydowany i a faktycznie zależy ci na tym, żeby go osiągnąć, to niczym, a nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy za niedługo spotkali się my w dwójkę i czego ja tobie osobiście życzę, choćby nawet przy tym cudownym stoliku, popijając drinka i podziwiając taką oto panoramę wyspy Phuket, ciesząc się słońcem w grudniu, a delektując się e, lekkim wiaterkiem i piękną pogodą. Nie ma problemu, życzę Ci tego, natomiast e, ja poświęciłem wiele godzin swojego życia. Często musiałem odmawiać moim znajomym wyjścia na piwo, wyjścia na drinka, wyjścia na imprezę, bo akurat była rzecz, na którą musiałem się skupić, aplikacja, którą musiałem dopracować, czy cokolwiek innego. E, I teraz mogę się tym cieszyć, mogę się delektować tą przepiękną pogodą i tym, że nie muszę się martwić o śnieg i o skrobanie samochodu, bo a, jedyne, czym się martwię, to żeby mi się klimatyzacja nie zepsuła w aucie, które mam tutaj, bo to byłoby dosyć drastycznym dla mnie <laughs> doświadczeniem, nawet przy przyciemnionych szybach. Druga rzecz jest natomiast ważna i to jest kwestia, którą nauczyłem się od wszystkich e, osobistości, wszystkich moich przyjaciół, wszystkie osoby, które miałem poznać, przyjemność poznać i cały czas poznaję, które dorobiły się dużych pieniędzy w swoim życiu, swoją ciężką pracą. Ludzie w biznesie to podstawa. Chcesz zarabiać pieniądze, musisz nauczyć się komunikować z innymi ludźmi, musisz nauczyć się być liderem, musisz nauczyć przekazywać się wiedzę, bo a, nie wszystko jesteś w stanie zrobić sam, a każdy biznes, który się potem rozwija, każdy biznes, który ma potem doprowadzić cię do milionów, to biznes, w którym będą również dla ciebie między innymi, czy z tobą pracować inni ludzie. Im szybciej nauczysz się interpersonalnych relacji, tym łatwiej będzie ci dojść do pieniędzy. Trzecia rzecz, równie ważna, sprzedaż to podstawa. Może ci się wydawać, że zatrudnisz sobie handlowców, może ci się wydawać, że jak zrobisz dobry biznes, to nie trzeba go będzie sprzedać. Będzie trzeba. Czy to siebie, czy ideę, czy produkt, czy stronę, czy cokolwiek innego. Zawsze sprzedaż jest fundamentem udanego biznesu. W każdej jednej branży. Nie musisz być super sprzedawcą, ale wychodzenie z przekonania, że zarobisz, zarobisz się milionów, a sprzedaż ci nie jest potrzebna, jest błędny. Ale przecież ja stworzę super portal internetowy. Tak. Ale on się musi sprzedać, on musi, inni uczestnicy muszą go polubić, musi być tam coś, co ich zachęci. Więc jak znasz sprzedaż, to wiesz, na coś ludzie będą zwracać uwagę i będziesz w stanie go lepiej dopasować pod ich oczekiwania. Nie szukaj dróg na skróty, da się być bogatym, naprawdę. Ale nie poprzez jeden super szybki strzał, czy jakiś super magiczny program, a który mm, da ci zarobić miliony. Ja powiem ci zresztą, co mnie osobiście bardzo uderzyło, bo przeglądałem sobie kilka filmików ludzi, którzy obiecują innym miliony, którzy powiedzą, że tam w dziewięć tygodni, czy Jakieś proste programy, korzystając z nich, zarobisz ogromne pieniądze. A, i po pierwsze, bardzo rzuca mi się w oczy, że w trakcie nagrań jest to robione bardzo amatorsko, czyli jakimś nawet nie porządnym smartfonem, ale jakimś tańszym i zazwyczaj jak mają nawet jakiś komputer, to jest to jakiś komputer sprzed dziesięciu lat, ledwo już zipiący. A tobie się to nie wydaje podejrzane, że osoba, która ma miliony i chce innym przekazać te miliony, żeby z nią zarabiała te miliony, a nagrywa to z ręki, nawet nie inwestując tych stu złotych w mikrofon, który można podłączyć do smartfona, bo tyle kosztuje najtańszy mikrofon, a nie inwestując w żaden program do obróbki wideo, bo tyle też kosztuje najtańszy program dla tych, którzy dopiero zaczynają. A ta osoba cię ma nauczyć milionów? Naprawdę, nie chcę, żebyś się zraził, nie chcę, żebyś wracał do swojego życia takim, jakim jest, więc zanim zarzucisz wszystkie pomysły na zarabianie i ucieszysz się tym etatem za tysiąc pięćset czy dwa tysiące, a pomyśl, czy może nie poddawać się od razu, a zamiast po prostu tego nastawić się na ciężką pracę. Ja też zauważyłem, że młodsze pokolenie gdzieś tam, które na webinarach spotykam, czy na szkoleniach, które organizuję, oni już się mnie pytają, jak założyć biznes. A ja pytam się, dobrze, a chcesz mieć biznes, chcesz mieć własną firmę, jaką Jakie masz do tej pory doświadczenia zawodowe? No nic jeszcze nie robiłem, nic jeszcze w życiu nie, nie pracowałem. Tam kiedyś może jakimś byłem D J-em, czy komuś zmontowałem małą stronkę, ale ja już chcę być bogaty, ja nie chcę iść pracować na etat. No super! No ekstra! To teraz ja ci powiem, jak to wygląda. Jak chcesz być milionerem, musisz najpierw zobaczyć, jak praca wygląda. Ja e, robiłem różne rzeczy, byłem ochroniarzem w hotelu, e, przerzucałem kurzy gnój na farmie, e, jeździłem, robiłem imprezy, wiele różnych rzeczy, co każdą z nich mnie nauczyło. Nauczyło mnie szacunku do pieniędzy, nauczyło mnie pewnego podejścia, stawiania celów, wytrwałości, podejścia do ludzi, a takie szukanie dróg na skróty, że ja teraz jestem start-uperem, o, ja będę miał swój startup i startup zarobi miliony. Ja ci tego serdecznie życzę, ale szanse na to, że tak się stanie, są nikłe. Wiesz dlaczego? Bo problemem będziesz ty, twoja osobowość, to, że ty nie umiesz motywować siebie, nie umiesz zarządzać czasem, nie masz szacunku do pieniądza, bo nigdy go nie zarabiałeś normalnie, nie potrafisz się dogadać z kontrahentami, bo nigdy tego nie robiłeś, ani nie wiedziałeś, jak nikt inny tego robi. Tak, można zarobić miliony, można dojść do bogactwa i ja poznaję coraz więcej i więcej tego typu ludzi, zarówno tu na Phukecie, jak i podróżując po całym świecie, ale mało kto zrobił to na skróty, więc może zamiast szukać kolejnych cudownych programów, które zapewnią ci miliony, weźmiesz wreszcie swoje dupsko do roboty, przeczytasz jakąś mądrą książkę, zapiszesz się na jakieś szkolenie, poznasz kogoś, zatrudnisz się na jakimś etacie, zaczniesz szukać jakichś um, pomysłów, zmienisz swój sposób myślenia na myślenie biznesmena. Jak? To nie ten materiał, ja ci tego nie podpowiem. Natomiast choćby zwracając uwagę na otaczającą cię rzeczywistość, inaczej będzie to robił biznesmen, a inaczej będzie to robił etatowiec. Wiele, wiele różnych elementów, natomiast pamiętaj, sukces w biznesie, miliony, wielka firma, to ty. Od tego się zaczyna. To jest pierwszy krok. Więc dopóki ty sobie tutaj nie podopracowujesz tu pod tą dynką wszystkiego tak jak należy, dopóki ty nie nauczysz się być prawdziwym biznesmenem, tych pieniędzy niestety nie będzie, a może będą. Natomiast szansa na to jest taka. Pytanie, czy postawisz całe swoje życie na taką szansę, czy może warto Niskimi nakładami pracy, a potem coraz większymi zwiększyć ją do coraz większych ilości. Spodobał Ci się ten materiał? Daj łapkę w górę, większa ilość osób będzie miała okazję go zobaczyć. Zrób share na swoim profilu, a napisz komentarz, co o tym sądzisz. Z chęcią go przeczytam, zainspirujesz mnie tym też do nakręcenia kolejnych materiałów. No i oczywiście zasubskrybuj nasz kanał, aby móc zobaczyć więcej tego typu nagrań na różne tematy. I zapisz się do programu Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni. Trzy pierwsze dni możesz sprawdzić całkowicie za darmo. Możesz się przekonać sam osobiście, na czym polega ten program, jakie zmiany będą zachodzić w Twojej głowie, takie, które mogą pomóc Ci założyć własną firmę. Na czym to polega? No to zachęcam Cię do obejrzenia i przetestowania tych pierwszych trzech dni. A tymczasem do zobaczenia i miej dzisiaj wspaniały dzień.